Wychodzić czy nie wychodzić?
Więcej jest gróźb, więcej jest straszenia niż rzeczywistych
Jak myślicie, magnes czy kopanko? Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj tak nietypowo na linie, ale jak widzieliście, tyczka uległa uszkodzeniu, musi iść do naprawy. Także dzisiaj, jako że Artur nie odpuszcza, idziemy dalej, ale na linię. Zobaczymy, jaką skuteczność wykazuje lina w porównaniu do tyczki, bo ja to później przejdę jeszcze raz tyczką i zobaczymy, co się będzie działo. Także bądźcie ze mną do pierwszego fanta. Niech lina namoka. O, jest już coś. Patrzcie, to takie kombo. O, to jakie fajne, ciężkie. Hopa, haha, no patrzcie. Coś tu się odbywało. To są krzoki. Oj, no. Widzicie, jak człowiek do magnesu na linie nie jest przyzwyczajony. Są makarony. O, ale tu takie są też fajne. To nawet całkiem świeże się wydaje. No i dobrze. No i znowu pokryweczka od garnka padła. No, coś idzie na pewno, bo jest ciężko. O, poza tym, że worek to jest jakiś taki kotlet fajny. Plus drobnica. O, jakby coś się ciągnęło, bo magnes idzie ciężko, ciężko, ciężko. O, pewnie, że ciężko. Co to jest? Ale jakie to jest ciężkie. O, taki krążek z czymś, ale fajny. Czuć ciężar, czuć, czuć, czuć. Co tym razem? O, szczątki jakiejś Ukrainy. Bardzo mnie to cieszy. O, i tyskie. A jak jest tyskie, <laughs> to pozdro, Artur, przyjacielu. Wiadomo. O, czyżby kotleciur? Czyżbym trafił w kotleta? Oj tak, trafiłem w kotleta, moi kochani. I to widzę, że bezpośrednio w kotleta trafiłem. Taka fajna blacha.
Tak, to był strzał w dziesiątkę. Coś idzie. Coś idzie. O, ale kombo. Co my tu mamy? Tu jest śruba, podkładka i jakieś reszta drewna. Czyli jakaś śruba taka spinająca była. No i gwoździe. O tak. Tu jest kotlet. Tu jest kotlet. I to będzie kotlet schabowy. O, patrzcie. To jest schab. Panierce. Nie wiem, co to jest, ale jest fajne. Tu jest jakiś kotlet. Tu jest... O! I dlaczego ten kotlet jest garnkiem? Już go sprawdzamy. Podejmujemy. O, jest. Garnek? Nie. Wiadro. Ale wiecie, w jakim kolorze, prawda? O, poszło. No wiadomo, że w niebieskim. Super. Tu jest chyba jakieś przyłapanko. O, idzie, idzie. Idzie, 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 idzie. O, tym razem nie wiadro, a niebieski garnek. Tak jest, musi być niebieski. Patrzcie, tutaj jakie jest kombo. Lakier do paznokci. Pozostałość flamingówki chyba nie, to było wieczko od słoika. No i tiger. Rasowy polski tiger. Najniebezpieczniejszy kot naszych lasów. Niby wszystko ładnie, niby wszystko pięknie, ale nie do końca. Bo huta o ciebie pytała. O, teraz jest elegancko. O, tu jest walka. O, jest walka. Dobra. Patrzcie. Dno osobno <coughs> wyrwał, a potem garnka wyrwał. Elegancko. A tu zobaczcie, są ślady zbrodni. Tu są żebra. A, żebra, co ja pieprzę. Kręgosłup. A tu jest jakby reszta kręgosłupa. No. Była konsumpcja chyba. Na samym dnie, pomiędzy niebem a piekłem, spotkamy się. Jest flamingówka z samego dna. Opa.
Tutaj się strefa żubra zaczęła. Ale tutaj zobaczcie, co jest. Raz. Dwa. Jeszcze tu jest schowana w mule. Trzy. O, chyba coś idzie. Chyba coś idzie. O, czuć było ciężar. Taka spinka do mankietów i jeszcze taki skobel. To dzisiaj jest wypad ewidentnie aluminiowo-flamingowy. O, po dłuższej przerwie jest jakieś coś. O, właśnie tam. Garnek. No garnek. Nie pytajcie o kolor. O, tu jest but. Tu jest chyba jakaś część garnka. A tu jest jakaś buteleczka. A, pokaż się. O, to nawet nie jest jakaś część garnka, tylko to jest cały garnek. A kurde. U, ale się zakopał. Chodź tutaj, gościu. O, jest. Ze złotem? Ach, nie. Z dziurami. A nie ze złotem. Dobra. Zostawiamy. Jak będę wracał, to go wezmę. Bo przejdę się chyba zobaczyć, tam jest most kolejowy. Idę zobaczyć chyba pod most, co tam słychać. I będę znikał. O. Proszę. Jest. Jest. Tu już jednego nadziałem, widzicie? Telefon miałem wyłączony, ale dołożę drugiego. A tu jest kopalnia aluminium. Spójrzcie. Błotnik plus konserwa. Tam jest konserwa. A tu jest co? O, tu jest dekoral i... O Jezu, wychodź. Dekoral i... I... Garnek chyba, ale musi mi wyjść. Nie, wiadro.
No i tak się to zbiera. U mnie takich rzeczy na złom nie biorą, dlatego to pójdzie... O Jezus, zniknęło mi. Na pszok. A tu co mamy? O! A tu miskę mamy. Dobra miska. Nie jest zła przecież. No to na szczęście jesteśmy blisko bazy. O, tu jeszcze są sprężyny z łóżka. Też do huty, ale tu jeszcze coś mamy. O, też resztka kanki. No i też do huty. Tym razem czerwony. A tu coś leży. Szampon do włosów, do bazy. Patrzcie, tu jakie jest Eldorado. Tu już wyjąłem współczesnego Carlsberga i stare mleko. Tu jest jakaś butla po czymś. Tu jest chyba resztka. Nie, to jest Maggi. To nie Carlsberg. Tu jest jakaś piłka. A tu jest jakiś garnek. Także baza zrobiona. A tu jest jeszcze folia. Także trzeba będzie to wszystko ściągać, te bazy. Chodź tutaj, lina. Patrzcie tutaj, co się odbywa. Najprawdziwsza butla po kefirze. Tu jest jeszcze potłuczona butla taka. I jeszcze stara butla po piwku. Pamiętacie? O, zielona jeszcze. Tak, do bazy. Coś jest jeszcze. O, moi kochani. No, to jest prehistoryczny słoik. Zatykany szklanymi wiekami jeszcze. Patrzcie na ten kolor. Przepiękny. Do bazy. Tu sobie bazę założymy. Jakby kto chciał jakiego polityka nadziać, nadziać na pal, to mogę wypożyczyć tanio. Już naostrzony. Jestem już prawie pod mostem, ale tu zauważyłem, o, takiego gościa zauważyłem i jeszcze flamingówkę do niego zauważyłem. To sobie ją opróżnimy. O, wyleciało. Super baza. Tu jest bardzo płytko.
Patrzcie. Chlapacz od jawy. A, da się, da się. Doniczka. Takie. Takie. Ach, patrzcie. I takie. I takie. I takie. O, a tu jest małż. Zobaczcie, znaczy był małż. Ale jednak coś tu żyje. Co? O, tu jeszcze lód. Co my tu mamy? Tu była jakaś żarówka. Szkło. O, musztardówka. Aż wezmę to przeniosę. Ponieważ zobaczcie, tu jest kawałek garnka. Tu jest buteleczka. A tu jest foksik. O, i kolejny małż. Patrzcie, jaka wielka muszla. Na oko, na oko. Takie o. He, a tu patrzcie. Łódka na oko. No, powiem wam tak. Telefon jak zwykle odmówił posłuszeństwa, postanowił nie nagrywać. Tu jest do dwadzieścia kilo. Jak nic. Tu jest może z osiem kilo. Także niech będzie dwadzieścia pięć kilo, bo tu jest i dużo aluminium. I prawda, łódka mi wpadła, taka żaglówka. Elegancko. Pozdrawiam was, papaty, trzymajcie się.